Lewy chodź, lewy, lewy i prawy. Tak, zejdź, tak. Łapy wyżej, celuj na prawy. Prawy. Krzysiu, trzymaj go na dalej. Będzie prawy sierp, łapa wysoko. Lewa wysoko i prawy. Lewa wysoko. No nie pajacuj, mówiłem ci, normalnie łapy. Prawy sierp będzie szedł na górę, uważaj. But, czemu nie kończysz? Tak, tak. Łapy wyżej, Krzysiu. Łapy wyżej. Łapki wyżej. Lewy i prawy. Krzysiu, lewy na górę, prawy na dół i kończysz butem. Dawaj, lewy, dawaj. Tak, dawaj, tak jest. Zejdź, zejdź. Tak, tak jest. Jeszcze raz tak. Krzysiu, każdy but kończysz, nie baw się. Tak, dawaj.
Dobrze, Krzysiu.
Już. Łapy wyżej.
Krzysiu, wyjmij ręce.
Trzymaj go lewo. Weszło, weszło, trzymaj lewo. Nie kop tak, lewy dopiero but. I but teraz. Lewy. Więcej lewego, trzymaj go lewo. Lewy prosty, uważaj. Uważaj, zejdź, tak, zejdź. Tak. Dawaj, dawaj, już, zejdź, tak jest, zejdź. Łapy wyżej, łapy wyżej, tak jest. I kończysz lołem. Tak jest. Przeproś, przeproś. Końcóweczka, dawaj. Tak. Tak, weszło, tak, weszło.
Dobrze, Krzysiu.
Zejdź, zejdź, zejdź. Tak. Już. Tak, i teraz. Kolano, kolano, Krzysiu, lewy, wyżej łapy. Tak, tak. Dawaj. Lewy już, but. But, but, kolano, tak, tak. I kolano lewe, na brzuch, tak jest. Krzysiu, wchodzisz kolanami, łapy trzymaj. Dawaj, lewy już. Tak, już kolano. Dawaj, zajedź. Tak, kolano lewe kończy. Lewe kończy kolano, ja mówiłem. Dawaj, dawaj. Nie pajacuj, dawaj. Tak jest, weszło kolanko, jeszcze raz. Lewy prosty, tak, weszło, ej!
Dobrze!
Tak jest, jeszcze raz. Lewy prosty, lewe kolano, idziesz.
Jeszcze raz.
Krzysiu, minutka została, dawaj, ciśniesz, dawaj, dawaj. Tak jest, kolanko lewe, tak, weszło.
Dobrze.
Jeszcze raz, prosty i już kolano, dawaj. Dawaj. I prosty prawy, dawaj, na górę, tak, tak, jeszcze raz, dawaj. Tak. Krzysiu, końcóweczka jest, dawaj, ale akcja przemyślana, dawaj. Kolanko, już! Tak, pięknie weszło, jeszcze, prosty. Tak, weszło!
Dobrze, trafiasz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, tak! Kolano kończy, kolano!
Kask, kask, kask!
Dawaj, do końca, końcówka, Krzysiu.
Weź na ciebie, kolano wchodzi, dawaj, dawaj, już. Pierwszy, pierwszy, dawaj, dawaj, tak, wyszło, wyszło, tak jest, jeszcze raz. Tak jest, wyszło, kolano, tak, dawaj, kolano, dawaj, kolanko, tak jest, dawaj, i kolano na wątrobę, dawaj, dawaj, już weszło. Tak jest.